Każdy, kto choć raz musiał przygotować raport z danych systemu E R P, zna to uczucie. Napięty termin, dynamicznie zmieniające się wymagania przełożonych i zaskakujące pytania typu: a jak to wygląda w ujęciu miesięcznym, z ostatnich trzech lat, ale tylko dla pięciu największych klientów i o ile procent się zmieniło? Brzmi znajomo? Dla wielu pracowników, szczególnie tych z mniejszym doświadczeniem, tworzenie raportów w tradycyjnych narzędziach E R P to żmudny proces. Trzeba rozumieć logikę systemów dziedzinowych, na przykład systemu finansowo-księgowego, billingowego czy kadrowo-płacowego. Często zachodzi potrzeba angażowania działu I T lub konsultanta, który musi przygotować odpowiednie raporty. Efekt? Stracony czas, frustracja i decyzje podejmowane na podstawie niepełnych informacji. Jak więc uprościć raportowanie w systemie E R P? Jak sprawić, aby zarówno analityk, jak i zwykły, szczególnie mniej doświadczony użytkownik mógł szybko odpowiedzieć na różne pytania związane z przetwarzanymi danymi? W systemie Z S I UNISOFT istnieje narzędzie, które znakomicie upraszcza złożony proces raportowania danych. To analizy OLAP, rozwiązanie, które pozwala tworzyć czytelne, dynamiczne raporty bez konieczności kodowania i głębokiej wiedzy technicznej, bez konieczności doskonałej znajomości specyfiki systemów dziedzinowych. To nowoczesne narzędzie klasy Business Intelligence, będące częścią Z S I UNISOFT, które udostępnia analizy w formie tabel przestawnych. Narzędzie, które pozwala każdemu użytkownikowi, nie tylko analitykowi, zmienić dane w informacje, a informacje w potrzebną wiedzę. Jak działa to rozwiązanie? Jakie problemy rozwiązuje i dlaczego warto po nie sięgnąć? Sprawdźmy to teraz. Dzięki analizom OLAP i ich integracji z Z S I UNISOFT, każdy użytkownik ma dostęp do analizy zgodnie z posiadanym poziomem uprawnień. Zestawy danych, tak zwane źródła danych, przygotowywane i udostępniane są przez konsultantów firmy UNISOFT, posiadających głęboką wiedzę o strukturze danych w systemie. Ty, jako użytkownik, możesz dodatkowo podzielić je tematycznie na grupy odpowiadające na przykład wybranym obszarom systemu. Co najważniejsze, dane z wielu obszarów w różnych układach możesz analizować w jednym czasie i w jednym miejscu, bez konieczności uruchamiania systemów dziedzinowych. Jak szybko i wygodnie możesz to zrobić? Prześledźmy krok po kroku proces przygotowania raportów w analizach OLAP. Analizę, czyli wizualizację danych, zbuduj samodzielnie w prosty sposób metodą drag and drop, umieszczając tak zwane miary i wymiary w obszarze wierszy, kolumn lub danych. Możesz tworzyć wiele układów danych i zapisywać je do późniejszego wykorzystania. Nie istnieje żadne ograniczenie co do ilości tworzonych przez użytkownika układów danych.
Jeśli potrzebujesz analizy w innym układzie, po prostu zmień jej układ, przestawiając lub dodając nowe informacje. Wykorzystując funkcję agregacji daty, dostosuj okresy raportowania do stawianych wymagań. Dzięki funkcjom filtrowania i sortowania danych w prosty sposób możesz zmienić zarówno zakres raportowanych danych, jak i sposób ich uporządkowania. W razie potrzeby dodaj także nowe wymiary i miary, wykorzystując pola obliczeniowe. Dzięki nim będziesz mógł przedstawić na przykład zmianę ilości sprzedanego asortymentu w stosunku do roku poprzedniego, zgodnie z prezentowanym przykładem. Aby ułatwić wzrokową analizę danych, korzystaj z formatowania warunkowego. Określ regułę i sposób wizualizacji. Ikony kierunkowe wskażą, gdzie wartość w tabeli wzrosła, gdzie zmalała, a kolorowanie tła szybko zwróci uwagę na wyróżnione wartości. Niebieskie słupki w kolumnie ilość jeszcze bardziej ułatwią ocenę danych. Możesz także analizować strukturę wartości w wierszach i kolumnach. W prezentowanym przykładzie, aby pokazać strukturę sprzedaży na poziomie rodzaju odbiorcy, w poszczególnych latach włącz sposób wyświetlania podsumowania jako procent wiersza. W celu pokazania struktury sprzedaży według rodzajów odbiorcy w danym roku wybierz procent kolumny.
Tworząc analizę w prosty i wygodny sposób, wskaż komórki z największymi lub najmniejszymi wartościami. Możesz także stworzyć analizę top N, taką chociażby jak prezentowana w niniejszym przykładzie. Włączając tabelę zagnieżdżoną, wyświetl szczegółowe pozycje zanalizowanego zestawu danych, składające się na wartość wyświetloną w komórce tabeli. Analizę danych wzbogać o wizualizację w postaci wykresu. Do dyspozycji masz wiele typów wykresów: słupkowe, liniowe, kołowe i wiele innych. A co w przypadku, jeżeli zechcesz przeanalizować także dane spoza systemu Z S I UNISOFT? Nic prostszego. Analizy OLAP udostępniają możliwość analizy danych ad hoc na podstawie arkusza kalkulacyjnego. Dodaj nowe źródło danych, wczytaj arkusz i stwórz wizualizację zawartym w nim informacji w formie tabeli przestawnej. Jeśli dane w arkuszu ulegną zmianie, istnieje możliwość sprawnego odświeżenia ich w analizach OLAP. Co zyskasz dzięki możliwościom prezentowanego narzędzia? Elastyczność i niezależność. Będziesz mógł tworzyć analizy samodzielnie, bez pomocy działu I T czy konsultantów, a także szybko i sprawnie odpowiadać na pojawiające się pytania biznesowe. Dostępność danych dla każdego. Nie musisz znać systemu billingowego ani szczegółowych zasad naliczania opłat, aby przygotować wartościową analizę. Nasi konsultanci przygotują zestawy danych dla Ciebie, a Ty będziesz mógł budować własne układy analityczne, korzystając z gotowych źródeł. Intuicyjny interfejs. Dzięki niemu będziesz mógł wybierać wymiary, miary i filtry metodą przeciągnij i upuść i dodawać samodzielnie nowe kolumny do zestawów danych. To naprawdę proste. Wizualizację, która mówi więcej. Każdą analizę możesz przedstawić jako tabelę przestawną lub interaktywny wykres. Dzięki formatowaniu warunkowemu szybciej zauważysz kluczowe trendy i odchylenia.
Informacje z obszaru całego systemu E R P. Analizy OLAP obejmują dane ze wszystkich kluczowych obszarów: rozliczenie wody i ciepła, gospodarki odpadami, fundusze remontowe, naliczenia mieszkaniowe, księgowość, płace, inwestycje i wiele innych. Dzięki nim zyskasz dostęp do informacji, których potrzebujesz. Wyjdziesz poza horyzonty systemu E R P. Przygotowując analizy i raporty, będziesz miał możliwość analizowania w formie tabel przestawnych także dowolnych danych z arkuszy kalkulacyjnych. To tylko kilka najważniejszych korzyści, jakie prezentujemy w niniejszym filmie. Z pewnością znajdziesz ich dla siebie jeszcze więcej. Jeżeli zależy Ci na sprawnej analizie danych w jednolitej formie, dostępnej z jednego miejsca, analizy OLAP są narzędziem właśnie dla Ciebie. Analizy OLAP to więcej niż raportowanie, to swoboda działania i pewność decyzji. Sprawdź, jak analizy OLAP mogą wesprzeć Twoją organizację. Skontaktuj się z nami i umów prezentację.